23 lipca mieszkańcy Boreczku bawili się na pikniku rodzinnym. Zabawa została zorganizowana przy miejscowym domu ludowym już po raz drugi. Mieszkańcy potrzebują takiej rozrywki, mówi sołtys Boreczku Wojciech Kozek.
Druga edycja takiego pikniku jest jak najbardziej wskazana w naszej miejscowości. Chcielibyśmy to kontynuować na kolejne lata. Oczywiście myślę, że frekwencja jest bardzo, bardzo, bardzo pozytywna. Wszystkim się tu podoba. Mamy organizatorzy, czyli Koło Gospodyń Wiejskich, Ochotnicza Straż Pożarna i Rada Sołecka miejscowości Boreczek. Postarały się, żeby ta impreza trwała i będzie jeszcze na pewno trwała dzisiaj do godzin późnych, późnych nocnych. COVID był, który tak jakoś tych ludzi zamknął w sobie i zamknął w domach, a w tej chwili no tak, chcielibyśmy, żeby oni wyszli, pokazali się razem, wspólnie i taka wspólnota po prostu naszej miejscowości i nie tylko naszej miejscowości.
Organizatorzy pikniku przygotowali wiele atrakcji zarówno dla najmłodszych, jak i trochę starszych uczestników zabawy.
Dmuchańce, zjeżdżalnie, plac zabaw dla dzieci, oczywiście kącik strażacki z licznymi nagrodami i konkursami. No i jak telewizja też zauważyła, mamy jeszcze koniki, które też są dostępne w ramach tych atrakcji.
W organizację wydarzenia szczególnie bardzo zaangażowało się miejscowe koło gospodyń wiejskich Złote Piaski. Panie przygotowały wiele pyszności, którymi mieszkańcy Boreczku chętnie się częstowali.
Na piknik przygotowałyśmy kiełbaski z grilla, pierogi ruskie, pierogi z jagodami, zupę meksykańską, ciasta, kawka, herbatka, chleb ze smalcem, ogóreczek.
Koło gospodyń wiejskich zawiązało się w Boreczku w 2022 roku. Pomimo krótkiego stażu działa bardzo prężnie, a panie chętnie biorą udział w lokalnych wydarzeniach.
Bierzemy udział w różnych konkursach. Braliśmy w Bitwie Regionów, w naszym kulinarnym dziedzictwie. Właśnie, uczestniczyłyśmy, teraz obsługujemy kino plenerowe, jeździmy, także staramy się prężnie działać i rozwijać. Jak na 2 lata naszej działalności myślę, że super działamy.
Piknik rodzinny w Boreczku miał na celu zintegrować mieszkańców, a przede wszystkim stworzyć im okazję do wspólnej zabawy i oderwania się od codzienności.